Yo, siemanko, z tej strony Krizu, a to jest Mount & Blade Warband. I ogólnie stwierdziłem, że dzisiaj będziemy takimi właśnie bandytami, jak tutaj właśnie to szajka bandytów z lasu, takimi rabusiami. Chciałbym wam też pokazać, jak na przykład można dosyć łatwo zarobić na sam początek, bo ja mam 50 dni. Już niestety nie zrobię tego challenge'u, że w 50 dni móc podbić zamek. Niestety mi ten challenge się nie udał, ale każdy z was może próbować. I ten challenge jest bez cheatów, mamy to wszystko robić. Nie, że z cheatami. No to trochę bez sensu by było, tak? 96. To ja podziękuję. Dobra, lecimy do Dihmir, Królestwo Swadi. O, ktoś się ulepszył przez ten czas. 4 saraskich piechurów, rekrutów. A luźno. Dobra, na szybko to sprzedajmy. A, i od ostatniego odcinka po prostu ten miecz wojenny o dobrym wyważeniu kupiłem i nabiłem bodajże poziom i po prostu go założyłem. Fakt faktem, okej, jest ten trochę lepszy, okej. Jest fajniejszy, bo jest jednoręczny. No jednoręczny to mamy też tarczę i się zasłaniamy. Ten jest dwuręczny, no ale ma trochę lepsze obrażenia, jeśli znajdę taki sam, ale jednoręczny jak ten, to od razu bez zastanowienia, nie ma się na widzę. Dobra, zapłać tyle, ile masz, biedaku. Powiedzmy, lećmy do Kuraw. Jest chyba w miarę do... A nie, Reyvadin jest dosyć blisko, to od razu polecę do Reyvadin i mamy zasadzkę. <laughs> No, taki myk. Ło. O Boże. Dobra. Ciach jeden. Gdzie są kolejni? Bo ich chyba powinno być trzech. No i gadajesz, ziomek, żeby cały czas się gdzieś tam ukrywać. A Boże. O, fajnie widać te budki. No nie trafił.
No i widzicie, ten miecz ściąga na strzała, jeśli... A, dwóch ich było. Wieśniaki, okej. Jeśli jesteśmy... Wow, 45. Sztos. Dobra, ten też nie ma za dużo sianka. Ale coś tam mu opchnę. Teraz temu opchnę trochę. Trochę nawet i za dużo. Mam jakąś fajną zbroję, bo... A nie, w sumie mam dosyć fajną. Tak ci zapłacę. No, to 61 tego to... A w sumie ten miecz to ja mogę za 67 denarów to... Może mi jedynie co zrobić, to w trąbkę pocałować. Za tyle denara to... No to... Nie opłaca mi się nawet, bo on jest to coś. Dobra, teraz każdy mi powie, że wcześniej... O. Ło, tu jest ich 100. I ilu was? 74. Okej, that's good. Jakby było ich tak, no ze 120, no już w tamtym odcinku dużo większą armię pokonaliśmy z wieśniakami bodajże. Także... O, tactical. Może jaki ten koniec powolny. Myk. Myk. Boże, ale sieka w sumie trochę. Dobra. Jednego już powaliłem. Drugiego. Wow, że go nie trafiłem. Trzeciego. Czwartego. Piątego. Coś ziomal będzie strzelał do moich. Wow. Patrz. Że trafił. Szósty. Wow. W sumie nie podjeżdżałbym do niego. Bo... Are you serious, dude? Dlaczego nie trafiłem, tylko 6 zabiję. 41 obrażeń.
Dobra, nie mogę ich coś trafić tym mieczem. Dobra, siódmy. Aj. I zabrał mi spod nosa. Ósmy. Dziewiąty. No i chyba no to na to wszystko, nie? A został pewnie jakiś ostatni ziomal. O. Jednak muszę sobie jeszcze na pewno konia kupić. Wow. 9 zabito, 5 rannych. O. No ja też miałem sporo rekrutów, nie? Także nie ma co się trochę dziwić, bo o, maleński zbrojny. Sporo expa też dostałem niby. Ona, sam sobie poziom wbiłem. O, saracki jeździec. O, to to lubię. Zaraz mi tu Sargot wyle. To by była klęska. Oj, to by była naprawdę klęska. Dobra, zapiszę w tym momencie. No, zwerbuję tak przy okazji chłopa, potem ich spalę. Własnym wojskiem. Haha. Etyka wara. No nie no. 1900 denarów. Tak. Tak. Nie za dużo. To ja więcej już uzyskam stąd, nie? A wy chcecie też mi za jakiegoś tam waszego tego, nie? Nie. To nie był żart, mordo. Chciałbyś, żeby to był żart, nie? Ale to nie był żart. To jest prawda. No trochę tych jeźdźców mam, nie? Niby są, ale nie jest ich za dużo. Powiem tak. Myk. Czemu ja żadnych obrażeń właśnie nie widzę?
O, dwóch. I to będzie trzeci na 100%. O, gitara. Ty będziesz czwarty, ty będziesz na pewno piąty. Bo tobie nie odpuszczę. No i jesteś piąty. Piąty zdechlak. Ty szósty. Bo ty tak trochę mi się też nie podobasz, nie? Chyba bratem byłeś z tamtym. Nawet po fachu. Heh. Szósty. No to już oni giną wszyscy. O, ale to zupełnie nie ucieknę. Ma szybszego konia nawet. O, już nie ma sensu. Może go trafię bełtem. <laughs> Nie zdążyłem. Ten z lansą jak jechał. Hej. Aha. Dobra, gówniane rzeczy. A tutaj warto jest 500. Dobra, to wezmę o te trzy rzeczy. Potem kolejna karawana, żeby nie mieli dostawy. O, ale tu jest sztos to wygląda. Bez kitu, sztosiwo jak nic. O, chyba pierwszego zabiłem, no? Zabiłem. Myk. Myk. Drugi. Trzeci. Ty będziesz czwarty. A, tylko ci drasnął delikatnie. Jest takie słowo jak delikatnie? Ja się czasem zastanawiam. Piąty, szósty, siódmy, ósmy. No kurde. Ziomek. Ziomul. Sorry, że ruszyłem, ale myślałem, że jest trochę za blisko to mikro. Prawie. 51. No i dziewiąty. Chyba najwięcej w tym odcinku 9 zabiłem. Bez kitu. Bez kitu.
A trafić go trafiłem. Czemu on tu miał ucieczkę? O, aż tak się bawiłem, że wywaliło. Przez chwilę. No to nieźle. O, słowiański zbrojny, o i rycerz, o dwóch jeźdźców. Ło, sztos. Ej, czy to nie będzie trochę lepszy kuń od mojego? No oczywiście, że tak, że jest lepsze. Biorę pod zastaw. <laughs> A w sumie... Nie no, to mi JLBgi. 110, się tak <laughs> nie podobie tak trochę. Żeby nie trafić na jakiegoś jarla. No, tutaj jest jakiś pajac. No bo tutaj już nie ma takich pobocznych zamków. Tylko ten. Dobra, lecimy naokoło po... Albo nie, najpierw pojadę się wysprzedać. O. I to nie byłby trochę głupi pomysł. No. Ja bo spojrzałem na chwilę na Minecrafta. Bo widziałem na podglądzie. A tak ktoś coś tam mi robi na wyspie. Takie przyjemniaczki. Że mi psocą. No ale są to dobrzy gracze Minecraftu. <laughs> Ale ten hełm jest to. Ło! Jeszcze ta zbroja. No, tylko że ona tak 14 tysięcy, nie? Tak troszkę dużo, nie? Ej, w sumie, ziomale. Kurwa. I walone podatki. Dobra, w sumie po drodze to mogę sobie zwerbować kilku chłopa. Dlaczego by nie? No w sumie nie masz jedzenia, kupię od nich. Bo jak zaczną mi spinkalać z mojego tego, z mojego oddziału, to będzie przykro. Naprawdę, by było przykro. Zaatakuj bandytów, no dobra.
Nie jest ich dużo, to są jeszcze jacyś lamusi jakimiś toporkami. A to dwóch, trzech, czterech, pięciu, sześciu, siedmiu. Czy będzie więcej niż 9? 8. No i ciul. Dobra. O. <laughs> Jak na zawołanie. Dawaj mnie jakiś ten. A nie, ja mam 50 na 50. Aha. Dobra, bo ja to myślałem, że ten, nie? Jestem tak słaby. Nie wiem, czy plądrowanie, czy pierwsza pomoc. Może najpierw to opatrywanie i ten, nie? Chirurgia. Bo to pewnie może się lekko przydać, nie? Ile teraz wojska mogę wziąć? A, dwóch więcej. To akurat pewnie stąd. No. Tak jak że myślał, że myślę. Po prostu jak myślałem. Nie wiem, czemu tak powiedziałem w ogóle. <laughs> Dobra. Teraz na szybko zapisik. Pisiu, pisiu. Nie, 190. No i tak gajsik się trochę się... Dobra. Jeśli to przetrwam, to będzie git. Jeśli nie przetrwam, to będzie lipa. Ale myślę, że raczej to wygram, bo na tych koniach to nic nie jaszczę. Bez problemu. No, mogę wam zapowiedzieć na następny odcinek, że będę próbował podbić zamek. No bo jak ja z takim już wojskiem sobie poradzę, no to już muszę. Bo ja chcę już swoje państwo. Żeby się nie napierdzielać.
Ej, teraz jak mogę ich tylu wytłuc, to ja nie liczę. A to już pewnie koło 6. Wow, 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 gasik. To mnie się nie podoba. Ja akurat teraz to specjalnie powiedziałem. Ja pewnie to i tak nie śmieszne, nie? No, 8 powiedzmy. Nie ma jak to móc walczyć mieczem, a strzelasz za real fight. Nie, bo mam strasznie mało tego. AP konia, nie? Ja nie chcę, żeby taki fajny koń mi umarł. Przez takich błaznów. Bo to... <laughs> O nie. Rudy, rudy, jest mi. No nie, no nie. No patrz. O! Jest 10. Dobra. Jeszcze na szybko. Tak, na szybko was ulepszyć. Zaraz piechur, nordycki ten. O. Mam pierwszego mamluka. O, i mam kolejnych jeźdźców. Okej. Tu, tu, tu. I to bardzo pasi. O, 177. Okej, muszę zapamiętać, o, że tylu tu było. I jak muszę się trochę oddalić, bo tam trochę niebezpiecznie się zrobiło, bo jakby to powiedzieć, przyszedł jakiś ziomal, tam 70, ale ciul, pokonałem większą armię przed chwilą, no ale żeby tak, jakby to lekko powiedzieć, Żeby nie przegrać, żeby nie być zapewny. Dobra, jednego rekruta mi brakuje. Dobra, i tutaj w sumie dojadę do naszego celu. Można chyba zakończyć, nie? Bo nie wiem, ile tam minutek jest. Wow, 22 minuty. No to nieźle. Myślałem, że będzie z 15. Może coś takiego. A to ciul. Już wyrąbało, to już wyrąbało porządnie, nie? Ło, 140. Nie. Dobra, ja mam spinkole. Ja mam spinkole, nie? Dobra. Więc co? Dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie i oczywiście lajkujcie. I pamiętajcie, że odcinki są co jakiś czas, live'y są codziennie w sumie w te wakacje, więc możecie na nie wpadać. Więc na razie cześć i do zobaczenia do kolejnego.